Witam w kolejnym odcinku Minecraft Pocket Edition z Wiesiem.
Cześć, to ja, Wiesiu!
Dobra, to robimy. Pobijamy dziś rekordy Guinnessa. W skakaniu. Dyn, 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 dyn.
Do wody z lokomotywą. Mogę ja pierwszy?
Dobra, za chwilę. Na początku ja wystąpię z moją skocznią i ja to pobiję rekord. Dobra. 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 Niech tam dogoni ich na tym zakręcie. Dobra, dojeżdżają. Widzimy. Widzimy, widzimy.
Nie, nie widzimy.
Że coś. Dobra.
Teraz będą jechać pięknie. Nie, no co to będzie? A ja się zakwalifikuję.
Patrz! Ej, patrz, patrz! Patrz, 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 patrz! Teraz! No to będzie. No, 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 no. No jadą, jadą.
Wyścig się zaczyna.
Uj!
I padają. Jak tu pięknie się rozgrywa.
O, tam <laughs> został.
Jeden został.
O, to drugi został.
Ja nie mogę. Drugi został. Co to jest za rozgrywka? Jeden dogania drugiego. Czyżby się No nie, cała jedna lokomotywa została.
O, o, ale ona...
Nie, jedna zostaje. Jest! Jedna, drugi tor wygrywa. Dla mnie to jeszcze przeszłość.
Przeszłość!
Nie no, co to było za wyścig?
Trzeba usunąć teraz graty z tego. Z toru.
Bo jak to tak zostanie... Dobra, czas na mój tor!
Dobra, czekaj. Dobra.
Mój tor zaczyna się o tak. Jak zjadą na dół.
Dobra. Ło!
Motherfucker. Nie no, dwa pociągi już wyleciały. Nie no, czwórka wyleciała, a jedynka? Co z jedynką? O, wyleciała! Czyżby leciała? Jest! Jedynka przegrała, ale za to dwójka wygrała.
Dobra, kolejne. Ja sobie przygotuję sobie kolejną trasę. Teraz to będzie trasa taka
Memrała.
mrawa. Dobra, mrawa. Tutaj. Teraz przygotowujemy swoje...
Drugie trasy.
O, co to było? Ona zgubiła dwie kolejki po drodze.
A później jeszcze skręciła. Jeszcze później ten, przegrała.
Dobra.
Zrób ten stadion narodowy dla tego czegoś.
O! Jo, ej, albo po prostu takie kółko, żeby robiła na początku, a potem wyskakiwała. What the hell? Co to będzie?
Co to było?
Co by było, a nie będzie.
Dobra, robimy tutaj kolejne. Kolejne. Teraz to będzie, że on... To się nazywają skoki.
Narciarskie! Znaczy skoki szynowe.
<laughs>
Skoki pożar szynowe.
Są skoki Minecraft. Minecraft. Skoki Minecraft.
Nikt nie będzie miał takiego czegoś jak my.
Nie, jak zbuduję się? To człowiek przecież można zbudować.
No ale jeszcze takiego czegoś nie odkryli Amerykanie.
<laughs> Amerykanie!
<laughs> Tylko my, Polacy, w Minecrafcie gramy. Amerykanie to są do dupy.
Skąd wiesz, że ktoś jeszcze tego nie odkrył? Że można to odkryć łatwo.
Okej, to zaczynamy następny tor. Czyżby ładowało się na super rywanska? Tu na razie nic się nie dzieje. Jeszcze się szykujemy.
Dobra, robię tą super kolejeczkę.
Na zakrętach będzie trudniej im tu wypanowywać.
To jest żużel!
Nienormalny jesteś, ty żużlowco.
No dobra. Jesteśmy komentatorami. Dobra. Teraz będzie tu kolejna trasa. I to będzie...
Na zakrętach będzie trudno panować, ale...
Wymyślimy nowe zasady tej gry.
Dzisiaj umawiamy się?
Dobra, a co na A dobra, na serwer.
Na serwer?
Na ten Run?
Nie. Na hand and...
Dobra, zobaczymy.
Handeszak.
Jak przyjdziesz do mnie do domu, to sobie pogramy przez lana. Dobra.
Ty dzisiaj dostałeś tego tableta? Czy wczoraj?
Wczoraj. Dobra, nic. Ten. To dalej robimy nasze zawody.
I
Teraz ten.
dla kogo te prezenty tutaj?
Nie wiem. Dobra, teraz. Czekaj.
Dla, wiesz, ten. Dla domu z dzieci, z dzieci dziecka chciałem powiedzieć.
Coś mi zaczyna.
Dla bezdomnych to są prezenty. To są paczki dla tych.
Nienormalne. O nie! Muszę wam powiedzieć, że Makamyjki, czy jak on tam się nazywa, on jest
Dobra, nic.
Makamyk 2013.
Maka make, dobra. Miki, mik, miki, mik, miki, mik, miki.
Miki Mik 2003 jest nienormalny od czasu do czasu. No i to się nazywa rozwalywka, rozlewywka,
Dobra, teraz to się będzie nazywać.
rozmelywka.
Dobra. Robimy kolejną trasę.
Tak samo jak ja. Mogę już pokazywać moją trasę?
Za chwilę. Tylko ja tutaj skończę, żeby...
Jak to się rozpędzi.
Patrz. Nie. No dobra.
A my tam czekoladę zostawiliśmy.
Oto. Zjedzą to. Zjedzą te szczury jedne. Tą czekoladę.
Naszą czekoladę.
Naszą.
Która się nazywa Nasza Czekolada Biała. Nasza czekolada biała. Nasza czekolada biała.
Jak było trzeba ją tam zostawiać.
To ja idę tam.
Dobra, dobra, to...
Ty pilnuj.
To ten nasz Wiesiu pójdzie tam.
Ja zaraz wrócę, goście.
Goście. Dobra, dobra. Dobra, dobra. To my tutaj robimy.
Jestem z powrotem. To ja z dzisiu, czy jak ja się tam nazywam?
Jak ja się nazywam? Zapominasz? O, dobra. Wiesiu, ty się nazywasz. Zapominasz swą nazwę.
To ja znów Wiesiu z powrotem.
Masz zaniki pamięci.
Tak samo jak ty.
Ja mnie nie mam. To ty masz. Jak szybko pamięć nie czyści, tak jak tobie. Dobra, czyści, czyści. A może mi zostawisz czekoladę trochę? Na początku poszedłeś do szczurów, a teraz jest mój ostatni. Ojejka.
Ej, daj mi kostkę też.
Ma, ma. Ma. No dobrze.
No, to jest to.
<laughs> Co ty robisz? Nie popisuj się.
A muszę na razie wyjść. Zaraz wejdę.
Z Minecrafta powiedz, bo wyjdziesz w ogóle. Dobra.
No to jestem z powrotem w Minecrafcie.
Dobra, o, tutaj już przygotowuję. Ten to rozpędza przy okazji. Że to jest zbudowane, to jest rozpęd.
Jaki znów rozpęd? O co ci chodzi? Zaniku pamięci.
Ty masz zaniki pamięci, nie ja.
Chyba ty.
Nie wymyślaj innym chorób, które ty masz.
Jesteś bzdur. A ty gadasz same z bzdury o mnie.
Dobra. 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 To tutaj, tutaj, tutaj.
Więc ty to jest. To ty jesteś zanik pamięci.
Ja nie mam zaników pamięci.
Masz. Gorzej niż ja.
Ej, kiedy <laughs> ostatnim razem graliśmy w Minecrafta?
Chyba 2 lata temu. <laughs>
Dobra, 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 ten śmiech trochę jest.
Nie no, my niekiedy sobie tak żartujemy, więc proszę nam to wybaczyć.
Dobra, pa, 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 pa. Jest, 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 patrz i teraz się ucz. Dobra.
Teraz ciekawe jak ten...
A trzeba usunąć kolejki. Przed chwilą jedną już zniszczyłem, fakt. Skąd one się wzięły? A może dwie od razu się jakieś, wiesz. Albo.
Ale to albo jest w dupie.
Dobra. Rozpoczynają się zawody. Drodzy Państwo.
Więc proszę Guinnessa.
Są pobijanie rekordów. Dobra, to jest porób, Jezu, bym spadł z tego krzesełka, taboretu bardziej. Dobra, dobra. Zapindalają tak mocno, tłumy szaleją.
Nie no, to jest piękne, co ci ludzie wyprawiają na tym stadionie.
Dobra, te kolejki zapindalają, dobra.
To jest bardzo piękne.
Patrzymy na tory. Dobra, tory, tory, tory. Co tam jest, co tam jest i uwaga, proszę Państwa, proszę Państwa, proszę Państwa. Energia.
Startujemy tyle energii, chyba że się zatrzymały pociągi.
Gdzie one są? A dobra, tu jadą, tu jadą, tu jadą. O fuck, fuck.
Zaraz będą.
What the fuck?
Dobra.
What the finger? Co to?
O!
Ale drugi tur zasuwa. Czyżby to było takie piękne jak to coś? Nie no! Drugi tor jest piękniejszy niż ten pierwszy. Akurat w tym wyścigu.
Oba! Nie, nie, patrz, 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 patrz. Jest! O, zostały dwie kolejki.
Oj, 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 do morza wpadają!
Jest!
Jest! Jakie piękne te!
Tłumy szaleją!
Nie!
Szalone tłumy szaleją! W szalonym tłumie. <laughs>
Nie no, co to jest za piękna akcja? Czas na moją kolejkę.
Dobra.
Pierwszego toru. Najpierw to trzeba się rozpędzić, goście.
Teraz będzie tutaj już pousuwam kolejki. Ale co to było? Ten jakie... Myślę, że to wygra, bo to z reguły zawsze wygrywała ta strona. A teraz to ona właśnie przegrała. Ona. To jest ona. Ona przegrała. Ile tych kolejek kładziesz?
Bo zobacz.
Człowieku. Co? Co robił, Jezu? Co to jest? Powiedz.
Z zakrętem.
Dobra, postaw tu tablet.
Czekaj, teraz dopiero można.
Dobra, teraz postaw. Na raz, dwa, trzy. Daj kamerę. Ustawię to dobrze. Dobra. Gdzie oni są? Co zaklinowało się?
Trzeba je popsuć. Nie no, drugi zakręt. Ej, no nej.
<laughs> O, jaki lol.
Wiem co.
Lol.
Nie no, to z tym zakrętem to był zły pomysł.
<laughs> I ujadą dalej.
Dobra, wiem co trzeba.
Odwoływanie zawodu. Dalej nagrywamy. Ej.
No jeszcze nie usunęliśmy tego toru. Proszę
Zamknij tam. Wiesio, zamknij.
No mały już zamknął.
Słuchajcie, może... <laughs> One tam odleciały. Gorzej nie nagraliśmy tego. Ja. Ej, taką trasę tak zrobić przez cały świat Minecraftowy. No nie, bo przecież Minecraft nie ma końca.
Wow.
No, <laughs> Minecraft nie ma końca, no świat.
Ma.
Hmm? Nie ma.
Dla mnie ma.
No nie ma, w Minecrafcie nie ma końca świata. <laughs> Skąd to się wzięło? Dobra. Możesz zabrać rękę, bo ja nie mam jak tak położyć ręki.
Okej. Czas na dwie kolejki.
Dwie kolejne kolejki. Kolejna
Oby się nie zacięły tym razem.
Będzie znowu przypał. <laughs> A ja przygotuję swoje kolejki. I one...
Możemy już nagrywać moje, nie?
A ja mam ciągle włączone.
Błagam, żebyście się nie zablokowały.
Dobra, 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 dobra.
Okej, nie zablokują się. Możemy nagrywać moje.
Dobra, to To
Za 5 minut.
Za 5 minut.
O, super. Teraz możesz przestawić kamerkę.
Dobra. Połóż.
Mogę starą
Dobra. Dobra, dalej robimy, robimy, robimy. Te zawody są bardzo wściekłe.
Okej, teraz już można.
Dobra.
O, kolejki jadą.
Dobra. Psuj, psuj! Psuj.
Nie, muszą się odbić.
A nie. Dobra.
Już, teraz!
Podejdź tam bardziej, żeby było widać. Żeby ludzie było można widzieć. Jak one lecą. Ale tutaj i teraz spójrz, jak one lecą w dół. Uuuu.
Uuu.
O!
O, jedna się zaklinowała tutaj.
Możesz tego nie trzymać?
Ale da się ją odetkać.
Wiem. <laughs> Odetkać. Tym. To, wiem.
No spadaj już do jasnej, ciasnej.
Dobra.
Dobra, czas na drugi tor. Teraz na Mikołaja tor.
Dobra. O, moje tutaj ciągle jeżdżą. O! Ja tutaj sobie jeszcze
A ja se roztrenuję moich.
Ja sobie po prostu jeszcze...
Tylko moje już będą jeździć w te... Wow, jeszcze niedaleko i będzie w niebie. Jo, musimy zrobić to do nieba. Może będzie super, a może i nie.
Tutaj zniżę lot. Zniżę lot. Lot. A nie lody. Lody zniżę. To ja zrobię... Kurde, taka...
Kurde! Zginąłbym.
Tak. Na kreatywie byś zginął. Świetny...
Da się.
Tak, byś musiał wypaść z świata. To wiesz, zrób dół i wypadnie ze świata.
Ja umiem.
No ja też umiem. Każdy umie. I na komputerze, i na tablecie.
Całkiem niedługo.
I na komórce. Zależy, jak to tam kto ma.
Zależy, jaką wersję kto ma.
I na co? Bo jest na komórkę, na tablet, chociaż to są te same. I na iPad też są chyba. I na kompa. Na Windowsa. A i jeszcze na Xboxa.
No i na PlayStation. Chyba.
Na PlayStation chyba nie ma. Tylko na Xboxa.
Okej, ostatnia warstwa i możemy puszczać moje pociągi. Tylko moje pociągi będą lubiły jeździć w nocy.
Może na Kinecta chyba tak, tak jest chyba.
Tak, na Kinecta jest.
Na Kinecta?
No i na Kinecta jest.
O!
Moja koleżanka ma. Właśnie ta, która mi zgrała tą wersję.
Dobra, nie wiedziałem. Co tu się dzieje? Tłumy szaleją, tłumy. Tłumy, tłum, tłuma. <laughs> Tłum, tłuma.
Tłum, tłuma szaleje.
<laughs> Nie, tłum, tłumy pogania. Dobra, przez ten czas co nasz tam ten Wiesiu.
Strasznie szybciej.
Wiesiu tam se tam robi coś. I tutaj
A mi tu kolejki zalatują jak nigdy dotąd.
jest kolejna wyspa, ale mi się nie chciało tam robić żadnych jeszcze tam jakiś most.
Okej! No to możemy zaczynać u mnie, ale co tam Miki?
Dobra. Miki Mik!
Mikimik2003 robi?
Czy to? Właśnie, zamknij pamięć.
Z ciebie.
Z ciebie. <laughs> Dobra, dobra. Co ty tam robię?
Najpierw niech... O, jadą.
Uda ci się podlecieć. O, podleć i zniszcz ten lot.
Wow! Co to jest za piękne emocje! Jakie piękne emocje! Chyba trzeci tor nie uda się! Chyba trzeci tor nie! Nie!
Nie się!
Nie! Co to jest? Nie no, nie można tego patrzeć! Nie no, kamery... No nie! Trzeci tor się nie udał! O, jeden trzeci tor! Czyżby popchnął to? Nie no, nie mam emocji! Jest! Trzeci tor!
Rekord.
Wygrał trzeci tor! Chociaż z opóźnieniem był.
<laughs> Opóźnienie. Spóźnił się.
Spóźnił się o 2 minuty.
Dobra. Teraz u mnie.
Ja to do nieba zrobię.
Już nagrywamy 20 minut.
20 minut? Jakie godzinny ten filmik zrobić? Nie no.
Chyba nie wejdzie, za długie będzie to.
Powinno wejść.
Oj, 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 oj. No dobra. Co tam za kółka? Dobra. No.
O, zobaczymy, czy Clipper to będzie chciał obejrzeć.
Taki creeper. Co zrobisz?
No, Clipper.
A, ja wiem, co zrobię. Taką główkę creepera, gdzie wyjeżdża ten wagonik. <laughs>
Mi też to zrób.
Nie wiem, może zrobię albo nie. To zależy już ode mnie.
Ja teraz właśnie robię prostą.
Gdzie będzie główka creepera.
Jaki lol. Ty to widzisz, co ja tutaj zrobiłem? Kurde.
A zrób to pod wodą.
Pod wodą się nie da, człowieku.
No ale jak zrobisz mostek pod wodą, wtedy będziesz mógł.
Nie, byś musiał jeszcze zrobić sobie dach, żeby nie było widać, żeby woda nie wlatywała, bo jak woda wleci, to niszczy kolejki. Muszę sprawdzić. Człowieku, finie. <laughs> Po raju z nami chodź.
Wow, wysoko to zrobiłem.
Albo tak włączysz ten, jakąś piosenkę z tego, z Kubusia i tak, nie tą, weź patyk w dłoń, nie, tak jakoś tak było i ten, i tak budować. Ej! Fuck, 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 fuck. To ma być. Muszę wejść na chwilę z.
Minecrafta?
No nie z Minecraft. Wiesz, ile mi już zajmuje ten poziom? 15 megabajtów. I jeden coś.
Dobra, musimy się chyba pożegnać, co?
Co robimy? Kolejny filmik? Jeszcze jeden?
Na ten sam temat?
Tak! To będzie druga część! No bo nie dokończyliśmy. Ja nie dokończyłem swojego planu kolejnego.
A ja nie dokończyłem swojego.
O.
Wiesz, co ja chciałem dostać?
Co?
Wiesz, co ja chcę dostać w ogóle na urodziny? Od kogoś?
Co?
Kolwiek. Tablicę korkową.
A po co ci?
Żeby różne coś tam przyklejać. I tu dopiero będzie taki duży most.
Ej, fuck.
Ciekawe, czy musimy to później przetestować.
Jak to fuck mi się to dzieje? Patrz. Jak razy.
Nie możesz kłaść obok siebie dwóch torów równocześnie.
No nie kładę równocześnie. O, dobra.
Ciekawe, czy w ogóle tory będą chciały przez to jechać. Przez piasek.
Ej, fuck. Ej, patrz na to. Coś mi się stało, że nie mogę torów położyć tak. No, ej, no!
Czekaj, sorry ludzie, sorry, to ja. To ja zrobiłem. Ten człowiek z zanikami pamięci.
Zaniki są bardzo objawne. Prawda?
No niestety. A niestety, sorry, ale muszę mieć te zaniki pamięci.
Dobra.
Kamerkę przesunąłem, że nie było widać mojego paska z moimi rzeczami, człowieku.
Może właśnie o to chodzi.
O to chodziło, człowieku.
Tak.
To jest już ciemno jak w dupie murzyna.
A u mnie jest jaśniutko.
<laughs> Dobra.
Wiesz, gdzie ty masz Minecrafta? Wydupię murzyna. Nie no, ja tu robię, może zrobimy coś poza plecami naszych tych, bo nie damy rady na filmiku tego robić.
To może w kolejnym odcinku zrobimy, wiesz, że gotowe już. Ale
O, puścimy gotowe i wtedy będziemy puszczać wszystkie nasze kolejki, co?
nie, że za chwilę kończy, człowieku. Muszę tylko kolejki połączyć i będzie jechać. Ale o, jak ona się mocno rozpędziła, tam jeszcze przez cały czas teraz tam na tym, tam wiesz, na tym jeździ.
Naprawdę?
No. O, jak będzie zapierdalać.
<laughs> I co to by było?
Będzie.
To znaczy, co to będzie?
Co to będzie, co to będzie?
O, u mnie się robi dzień. A ja do łóżka nie poszłem przez 2 dni.
<laughs> A ja wcale. No, umiesz?
Ja też w ogóle do łóżka nie poszłem.
No to chodźmy do łóżka. <laughs>
Ty, ja muszę iść się przespać szybko. Ej, no, mam cię w dupie. Ja idę się szybko przespać, dopóki no.
Już nie zdążysz już. Przecież masz już prawie jasno.
No może fakt.
Jest, połączyłem, połączyłem, połączyłem.
Oj.
Jest, jest, jest.
Ja muszę mieć główkę klipera, bo ja uwielbiam kliperki.
Wybuchają. Jest, udało się, udało się. Teraz już nie łączą się. Co rozumiesz? Pobiłem teraz rekord. Za chwilę będzie pobicie rekordu Guinnessa. Ty
O co ci w ogóle z tym rekordem chodzi?
wiesz, jakie to będzie długie. <laughs>
Dobra, może skończymy już to nagrywać.
Dobra, i w kolejnym odcinku pokażemy, dobra. To siema do kolejnego odcinka.
Ja jeszcze... Siema do kolejnego odcinka pod tą samą nazwą i to będzie drugi odcinek z tej samej serii. I nie chcemy wam nagrywać żadnych innych oprócz tych, jak będzie ten. Bardzo wam dziękujemy za super filmik między nas.